Witam Państwa, witam. Jutro, to jest 18 sierpnia 2022 roku, w studiu w Realu 24, no ale gdzieś to musi być w końcu. Z łaski już tam dali, prawdopodobnie w Realu. Będzie debata, gdzie będzie w której będzie brał udział m.in. pan Marcin Bustowski. Proszę Państwa, człowiek haruje za nas, zaniedbuje swoje osobiste sprawy. Podkreślam, ma tam chyba 27 spraw. Ja mam tylko 9 i mam kłopoty, żeby to ogarnąć. Co prawda ja nie mam adwokatów, nie stać mnie na adwokatów, sam walczę, jedną sprawę przegrałem. Bo nie dlatego, że ci zmaskowani mieli rację, tylko dlatego, że nie zapomniałem i nie złożyłem protestów w terminie. No ja poza tym miałem kłopoty rodzinne. Ale dalej walczę. Proszę Państwa, chodzi mi o pana Bustowskiego i jego zespół. I ponieważ on walczy, poświęca swój czas, w ogóle życie rodzinne i tak dalej, trzeba go wesprzeć. Wesprzeć go przede wszystkim na bieżąco, aktualnie, bo nic się nie da zrobić, jeżeli człowiek nie będzie miał pieniędzy na to, żeby się przemieszczać. Czy to obojętne, czy to będzie paliwo samochodowe, czy pociągiem, czy jak. On musi mieć swobodny dojazd. Musi jechać z kimś, żeby w czasie jazdy mógł sobie jeszcze porozmawiać, odpocząć. Więc nie może jechać, a poza tym nie może jechać sam, bo go zaciukają. Więc w związku z tym to są koszty. Trzeba go wesprzeć. Wesprzeć go tak samo trzeba, ale to obowiązkowo. Wy wszyscy kamraci, nie kamraci. Jeżeli w danym miejscowości ma sprawę sądową, nie wiem, jak będzie miał w Warszawie, to ja biorę wolne specjalnie z pracy, żeby iść na tę rozprawę. Tak samo będzie miał teraz 22 zdaje się, będzie miał w Opolu. Ludzie, weźcie sobie wolne, urlop na ten jeden dzień. Idźcie, bądźcie z nim na rozprawie. Dajcie mu wsparcie duchowe, jeżeli nie możecie materialnego dać.
Naprawdę to jest dla was. Mniej będziecie żarli tego świństwa, będziecie zdrowsi, nie będziecie musieli tracić czasu po lekarzach, w kolejkach, wydawać pieniędzy na lekarstwa. I zdrowi będziecie, szczęśliwsi, uśmiechnięci, nie będzie was bolało. Przez to będziecie mogli mieć swobodniejszą głowę do tego, do interesów. Więcej zarobicie. Wy, wasze rodziny. A więc wspierajcie zespół pana Marcina Bustowskiego. Warto, warto. Pozdrawiam Państwa. Pod spodem będzie link do ostatniego filmu. Znaczy może nie ostatniego, ale filmu pana Bustowskiego o debacie. To sobie Państwo obejrzycie. A następnie, no i a pod tym filmem, pod jego filmem będą konta i tak dalej, jak go wesprzeć. Pozdrawiam wszystkich Państwa. Ci, co nie mogą, a nie wesprzeć finansowo, bo też taka jest możliwość. Było kiedyś, że parę lat temu 25 zł nie miałem i dlatego straciłem stronę internetową. No nie mogłem płacić, więc ja rozumiem, że ktoś nie ma pieniędzy. Jeżeli ktoś, ale wspierajcie go, właśnie pójście na tą rozprawę. Jeżeli nie możecie, bo macie kłopoty zdrowotne, iść na tą rozprawę. Jeżeli ktoś jest wierzący, modlący się, niech się pomodli. Jeżeli ktoś niewierzący, niech zwróci się do swoich przodków. Naprawdę to pomaga i daje dużo. Do przodków. O wsparcie dla siebie, dla waszej rodziny i też dla sprawy, dla Polaków. A jeżeli chodzi o tych przodków, naprawdę to dużo więcej daje wsparcie waszych prawdziwych przodków niż importowanych, już nie powiem, bo to niektórzy się mogą obrazić, choć rozsądni się nie obrażą, tylko przytakną głową. Do usłyszenia, do zobaczenia.